Tej to nocy ukazał się Bóg Salomonowi i rzekł do niego: proś, co ci mam dać. A Salomon odrzekł Bogu: Ty okazałeś Dawidowi mojemu ojcu wielką łaskę i mnie uczyniłeś po nim królem. Niech się tedy teraz, Panie Boże, sprawdzi Twoja obietnica dana Dawidowi, mojemu ojcu, gdyż Ty uczyniłeś mnie królem nad ludem tak licznym jak proch ziemi. Daj mi więc teraz mądrość i wiedzę, abym mógł godnie występować przed tym ludem, któż bowiem potrafi sądzić ten tak wielki lud. Wtedy odpowiedział Bóg Salomonowi: ponieważ to miałeś na myśli i nie prosiłeś o bogactwo, mienie i sławę, ani aby pomarli ci, którzy cię nienawidzą, ani o długie życie nie prosiłeś, lecz prosiłeś dla siebie o mądrość i wiedzę, abyś mógł sądzić mój lud, nad którym uczyniłem cię królem. Dlatego będzie ci dana mądrość i wiedza, a dam ci także bogactwo i mienie i sławę, jakich nie miał żaden z królów, którzy byli przed tobą i mieć nie będą. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To była pierwszy, pierwszy rozdział drugiej księgi Kronik. Dialog między Bogiem a Salomonem. I takie kilka rzeczy, które chciałbym powiedzieć o nim. Znaczy pierwsze to jest taka, że Bóg pyta. Bóg nas pyta, co chcesz. I myślę sobie, że y, oczywiście modlitwy są czymś znacznie więcej niż tylko i wyłącznie mówieniem Bogu o tym, czego chcemy. Generalnie jest to przede wszystkim uwielbienie, jest to przede wszystkim chwalenie Boga za to, jaki jest, ale jest to również i po prostu mówienie Bogu o tym, jakie mamy oczekiwania, jakie mamy wizje, pomysły na życie i generalnie yy, są takie momenty w życiu, kiedy ewidentnie Bóg jest skłonny odpowiadać, tak jak w tym momencie Bóg pyta Salomona i pyta go wprost: proś, co ci mam dać? Oczywiście tu się całe pytanie pojawia o Bożą Wszechmoc. Skwituję to w taki sposób, że w relacji z nami Bóg jakby, można powiedzieć, funkcjonuje na naszym poziomie i pyta uczciwie, wiedząc jednocześnie, co się wydarzy, ale ta, ten dialog jest prawdziwy. Jesteśmy osobami i myślę, że kiedy jesteśmy osobami, to po prostu, to po prostu tak to musi funkcjonować, inaczej to funkcjonować nie może. I, i Salomon odpowiada w taki szczególny sposób, znaczy odpowiada w taki sposób, ja bym powiedział, z troską o to, do czego powołał go Bóg. I myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe, że, że Bóg go ewidentnie do czegoś powołał. Powołał go do bycia królem. Wiemy też z innych fragmentów, że generalnie nie było tak prosto Salomonowi tym królem zostać.
Ale jak już go powołał, no to zwróćcie uwagę, że, że Salomon jakby bierze to bardzo odpowiedzialnie. Salomon chce spełnić to powołanie Boże i tak naprawdę mówi mu: Boże, daj mi, wyposaż mnie do tego, żebym spełnił Twoje powołanie. Chcę spełnić Twoje powołanie, chcę, żeby Twoja wola się stała, chcę, żebyś był zadowolony z tego, co zrobiłem. A więc daj mi siły, daj mi zdolności do tego, żebym spełnił to, do czego mnie powołałeś. Myślę sobie, że to jest taka najbardziej bezpieczna modlitwa, jaką możemy, jaką możemy skierować do Boga. I tak również najmądrzejsza modlitwa, znaczy właśnie najmądrzejsza w tym sensie, że wydaje mi się, że nic nie da nam większej satysfakcji w życiu, jak właśnie spełnienie woli Bożej. Oczywiście nie zawsze to jest takie proste, bo ta wola Boża czasami może być trudna, czasami może być, wymaga, wymagać cierpliwości. No, no, różne etapy w życiu mamy do przejścia, ale powiem tak, nawet z perspektywy takich trudnych różnych rzeczy, które miałem znieść w swoim życiu, yy, cieszę się, że je zniosłem. No oczywiście patrząc dzisiaj wstecz, no to, to jakby nie udaję, że, że to jest proste i fajne, kiedy to nas spotyka, no bo tak nie jest. Ale z perspektywy cieszę się, że udało mi się te rzeczy przejść. I, i to, co Bóg odpowiada, jest szczególne. To znaczy On mówi, skoro tak mi odpowiedziałeś, skoro rzeczywiście wziąłeś na poważnie to, do czego cię powołałem, skoro faktycznie potrafiłeś odrzucić te rzeczy, o których ja wiem, że były ci bliskie w jakimś tam sensie, a nie, nie poprosiłeś mnie o nie, no bo myślę sobie, że nie mówiłby o tych rzeczach, gdyby w ogóle nie były istotne dla Salomona. Nie mówi mu, że nie poprosiłeś dla siebie o, nie wiem, o, o nowy ogródek. No nie, no mówi o rzeczach, które rzeczywiście są istotne i powiedzmy sobie uczciwie, że one są również istotne i dla nas, kiedy patrzymy na nasze serce. Różne te motywacje się pojawiają, nie tylko zaszczytne, nie tylko chwalebne, ale też takie bardzo, ja bym powiedział, prozaiczne, takie bardzo związane z naszą rzeczywistością, z naszym zwykłym dzianiem się rzeczy, gdzie byśmy chcieli trochę ułatwień, chcielibyśmy, żeby, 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 żeby nam się żyło trochę z większą ulgą, albo żeby niektórzy, którzy gdzieś tam, którzy nam za, za, zaleźli na, za skórę, żeby, żeby Bóg się z nimi rozliczył. No mamy takie pragnienie, ja przynajmniej mam, uczciwie mogę powiedzieć. A może wy nie macie, ale ja mam. I Bóg mówi, wiesz co, ale potrafiłeś z tego zrezygnować, więc ja ci Odpowiem na to pytanie, czy na tą prośbę, którą masz względem mojego powołania, bo chcę, żeby to się faktycznie stało i myślę sobie, że, że Bóg chce, żeby Jego powołanie się stało, więc tak naprawdę prośmy właśnie o to, żeby Jego wola się spełniła, ale mówi, ale ja Ci również dam i tą resztę. Dam Ci mądrość, ale dam Ci i bogactwo, imienie i sławę, jakie nie miał żaden z królów. To nie oznacza, myślę, że każdy z nas dostanie to przy okazji, co byśmy gdzieś tam w głębi serca chcieli, ale nie poprosimy o to, bo wiemy, że to nie jest najmądrzejsze i to nie jest najważniejsze w naszym życiu. Ale bym powiedział tak, że najlepsze, co możemy zrobić w naszym życiu, to wybierać Bożą wolę, wybierać Boże powołanie, prosić o to, żeby Bóg to nasze powołanie dał nam spełnić i modlić się o to, żeby nas do tego przygotował. I wtedy, jeśli, zwróćcie uwagę, i wtedy, jeśli dostaniemy przy okazji te wszystkie inne rzeczy, to wszystko będzie w takim porządku, jakim być powinno. Rzeczy pierwsze jako pierwsze, rzeczy drugie jako drugie, trzecie jako trzecie, czwarte jako czwarte. Jeśli byśmy zrobili na odwrót, jeśli byśmy prosili tylko te wyłącznie te rzeczy drugie jako pierwsze, trzecie jako pierwsze, czwarte jako pierwsze, tak naprawdę wybralibyśmy głupio, niedojrzale i to nasze życie mogłoby się okazać puste, zgorzkniałe, docelowo byle jakie, przeżyte nie tak, jak powinniśmy. Także życzę Tobie, życzę sobie, żebyśmy wybierali mądrze, żebyśmy wybierali jak Salomon. Przede wszystkim szukali realizacji Bożego powołania. Niech Bóg nam dodaje do tego mądrości, Tobie dodaje mądrości do tego, odwagi, wiary, a reszta się poukłada. I życzę Ci, żeby ta dzisiejsza niedziela właśnie, właśnie w tym była Tobie pomocna. Panie, dziękujemy Ci za Twoją wolę, dziękujemy Ci, że ona się może wypełnić w naszym życiu. Daj nam odwagę i siłę i, i, i wiarę i ufność, że to jest dobre i właściwe i cenne. Niech tak się właśnie w naszym życiu dzieje. Daj nam wybierać to, co Twoje przede wszystkim. Polecam wspieranie mojej służby. Więcej informacji w opisie. Z Bogiem i do zobaczenia.